Cześć, siemanko. Witam was ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ja na saporcie, na Nautilusie z moją Caitlyn i też w dość nietypowym nagraniu, ponieważ zrobiłem jeden mały błąd, który mógł się chyba każdemu zdarzyć. Zagrałem świetną grę, ale kurka wodna, nie włączyłem nagrywania i przez bite dwadzieścia kilka minut gadałem sam do siebie. Dlatego w dość nietypowym nagraniu, ponieważ dogrywam głos w programie do montowania, którego też się uczę. I taką ciekawostkę wam powiem, że generalnie spędziłem pół godziny domyślając się, próbując ogarnąć, jak tutaj podłączyć, żeby mieć tutaj odsłuch, żeby móc wszystko słyszeć, żeby to fajnie brzmiało. No, więc lecimy z tematem. Gramy na bocie. Na dżungli mamy naszego ukochanego... Boże, zapomniałem, jak on się nazywa. Viego. Na midzie mamy Vel'Koza. Na topie mamy Aatroxa. I pamiętam, bo to muszę mówić teraz z głowy, pamiętam, że rozkminiałem, jak to tutaj ugrać, nie? Więc yy, standardowo poszedłem w build. Tutaj widzę, że zacząłem bardzo mocno. Stwierdziłem, że będzie dojazd, trzeba coś poddymić. I tutaj strasznie miernie grali, bo siadał mi każdy hook. Boże, dziwnie się czuję nagrywając, dogrywając. Bo jakby jestem jednocześnie i widzem, i odbiorcą. Więc tutaj miałem przeczucie... Nie, nie przeczucie. Problem to polegał na tym, że Caitlyn strasznie puszowała do przodu. Ja tam gdzieś pisałem, pingowałem jej, żeby pozwoliła mi robić swoje, nie? Bo ja chciałem, wiecie, kogoś zgrabnąć. To będzie jakaś mała zadymka chyba. Tak mi się wydaje, że gdzieś tam chyba polecam, może nie, może mi się wydaje. A nie, jest zadymka, jest, jest. O, szkoda, że to nie weszło. No, szkoda, że to nie weszło. Muszę wczuć się, jakbym był w czasie teraźniejszym. Więc poczekajcie, dajcie mi chwilę. Dobra, co ja tu mogę zrobić więcej? Ta podchodzi do przodu, więc podejdę. Pyk i ją złapię. No i to wypaliło. I tu chyba będziemy mieli pierwszego killa. Tak mi się wydaje, bo pamiętam, że ją podpaliłem albo przeżyła na jakimś malutkim ilości H P. Mm, to, co zauważyłem, to to, że Moja Caitlyn strasznie spała. Bo widzicie, ja gdzieś tam się wbijam, a ona jakby reaguje z opóźnieniem. Więc potem sobie pomyślałem, dobra, będę jej pingował, że wchodzę, prawda? Będę jej pingował, że wchodzę, że wbijam i tak dalej. Tutaj szliśmy chyba rozstawić wardy za chwilę, no bo linia była pusznięta, albo nie, ona postawiła wardy. Yy, no i ten, i tyle, ale chyba wolę bezpośrednio na żywo się nagrywać. No, tutaj znowu wbita i tym razem prawie zaliczyłem dętkę, a nie, jednak zaliczyłem dętkę, hm, zginąłem. Niestety ona przeżyła i byłem zły, bo wszedłem za głęboko. Niestety dźwięków w tle nie ma. Niestety. Nie wiem, nie umiem tego jeszcze ogarnąć, więc będziecie zdani tylko i wyłącznie na surow-, surówkę i mój nieustający monolog. Może z przerwami ewentualnej ciszy, gdybym chciał pomyśleć, co tu mogę dalej robić. Gdzieś pewnie w połowie meczu też skapnąłem się, że mogę pokazywać, co ludzie kupują i że jest to pod tabem. I nie wiedziałem, jak schować ten cały pasek i ustawi-, i na szczęście udało się ustawić kamerę, bo tutaj nigdzie nie skakałem po żadnych z, z kolejnych części. No wiem, że można tak robić i można robić z tego ciekawe klipy, materiały, ale ja nie mam na tyle wiedzy, żeby robić analizę, chyba że swoją, nie? No ale zobaczymy. Tu niestety nie trafiłem hooka, ale stwierdziłem, dobra, nic się nie stało, poczekam na cooldown, cooldown zajdzie, zaraz się wbijemy. Kupiłem sobie jakiś tam chyba kryształ czy coś. No tutaj właśnie ustawiałem wardy. I że nas, przy następnej okazji, yy, no, dojedziemy ich, nie? Także, a jak widzicie, Caitlyn cały czas puszuje, ona nie auta, nie C S-uje, nie, nie, nie trzyma fali po naszej stronie, tylko cały czas puszuje. Przez to my cały czas byliśmy narażeni na ganka, no bo byliśmy ciągle głęboko. Wtedy też padłem, bo wszedłem za głęboko. Poszedłem za głęboko. Tutaj chwila, że tak powiem, oczekiwania na... O, widzicie, patrz, ledwo, ledwo minion doszły, a ta już popycha falę. Więc... Yy... No i, i, i cały czas dawała się wyłapać z tego E, z tego... Z tego je, z, od Miss Fortune, z jej chyba W. O, i tutaj wleciałem ładnie. Dostała hooka, dostała y, slowa, dostała stuna. Zjadła jej trochę życia, sobie myślę, dobra, spoko, jeszcze jedna taka wbita i zginie. Ale patrzę wyżej, mówię, no znowu się zdała wyłapać przez te głupie roślinki i została obita, prawda? Stwierdziłem, że poczekam.
Na, od, na przydarzającą się okazję. I, zmieni- o, i znowu została wyłapana, że ja nawet nic nie mogłem zrobić, ani tego przeciąć, ani nic. I stwierdziłem, że skoro tak bardzo mocno puszuję, a ja mam utrudniony dostęp, bo musiałbym obejść miniony, żeby huknąć, a ta zaczęła wszędzie pułapki rozstawiać, więc podejdę na zasięg autoataku, użyję E i tak dalej, i tak dalej, nie? Tak jak się gra mniej więcej Nautilusem. Ale wydaje mi się, że tutaj kill padnie dopiero po, po szóstce. Tu znowu została wyłapana, ja podszedłem, shukowałem, dałem slowa, slowa stuna i odszedłem. No bo nie było dalej co tak naprawdę zrobić, nie? Co prawda miałem Ignite w pogotowiu i flash, więc można było, czy tam hex flash, coś zrobić. Widziałem Viego, że robi y, smoka, więc stwierdziłem, że pójdę mu pomóc. I tu była chyba mała bitka, tak mi się wydaje, tak. Tu poszliśmy, Viego chyba przeżyje, z tego co pamiętam, bo tutaj mu w porę pomogłem. Jeszcze go bijałem, myślałem, że ja zginę, a Viego zrobił jednego. Tu się troszeczkę zdygałem i się odsunąłem, a mogłem iść za nim twardo, bo z jego, Viego zrobił drugiego killa. I gdybym szedł za nim i nie, nie przestraszył się, to byśmy zabili, zrobili, złapali trzeciego killa. Ale niestety nie można mieć wszystkiego. Więc skończyło się na tym, że miałem jedną śmierć i dwie asysty. Tak. Siódma minuta meczu, a ja... No, po... dobra, prawie połowa, więc nie jest tak źle. Prawie połowa, połowa gry, bo ta gra była dość szybka. Szkoda tylko, że się nie nagrała. Tak, tak, no. Ale w sumie, korzystając z okazji, to pytanko, jak tam mija wam poniedziałek? Jest dziewiętnasta osiemnaście, a ja się dogrywam do pliku. Jest to dla mnie totalnie coś nowego. Wiem, powtarzam się. Yy, mam nadzieję, że tak ujmę to delikatnie, że z moją ręką wszystko będzie ok, ponieważ miałem dzisiaj mały wypadek. Przyczasnąłem sobie perotem środkowy palec dość mocno, przez co ciężko mi jest trzymać myszkę, nóż, coś pokroić. A wiecie, że człowiek bez środkowego palca w League of Legends to średnio. Tu jakaś zadyma była, ale chyba ją... Nie, nie wyratowałem ją, ona tutaj zginęła, ja przeżyłem, tak. Ja tam pingowałem wcześniej yy, i prosiłem, żeby się cofnęła, ale to nic nie... A, okej, no właśnie. Ale tutaj yy, pingowałem i ona się nie cofnęła. Ale ta akcja, co przed chwilą była, przypomniała mi poprzednią akcję. Jezu, nie, nie nadążam z rozwojem. G- poprzednią akcję, gdzie grałem Leoną i też ktoś mi się pod wieżę wbił, do, dostała wtedy stuna. To było identycznie. I tu chyba nawet mówiłem głośno, że kurde, mam déjà vu, mam déjà vu, nie? No także sześć do sześciu. Ta wraca na linię, ja też wracam. A wracając do ręki, no przyczasnąłem sobie perotem Środkowy palec. Paznokieć pewnie będzie schodził, ciężko mi złapać cokolwiek, nóż czy myszkę. I, a trzymam go na prawym przycisku myszy, więc y, tym bardziej jest ciężko grać. Więc dobrze, że mam materiał do przodu, bo przez najbliższe kilka dni jestem wyłączony niestety. No chyba, że jakoś go, nie wiem, owinę, żeby mi tak nie bolał, czy coś. Zobaczymy. Na pewno nie dam sobie tak, żeby być bez materiałów. Kanał się rozwija, jestem zadowolony z tego wszystkiego, chociaż wolałbym, żeby te filmy robiły większe wyświetlenia, ale wiadomo, nie od razu Rzym zbudowano, więc trzeba mieć cierpliwość. No. Poza tym wszystkiego się uczę. I tego programu, a korzystam z programu DaVinci Resolve, chyba tak to się czyta. I jest kurde mega zaawansowane. Kolejna wbita, ale tu bardziej chyba przepychanka o Warda, bo tu nic się nie zadzieje. Yy, ja tu będę chciał zniszczyć Warda, ale mi się chyba nie uda. O, tak, nie uda mi się tamtego zniszczyć. Tu była wbita, no tak mówię, obitka i powrót. No i tam został Ward na chyba dwóch tych dwóch H P, tak, bo tam trzeba trzy razy hitnąć, żeby zginąć. Tu znowu wbitka, obicie, ult. Ja się wpakowałem pod ulta, zabiliśmy, no ale ja zginąłem niestety. Nic nie mogłem z tym zrobić. Caitlyn mogła chyba ją zabić, ale spanikowała, cofnęła się, użyła barierę i, i tyle. A że kamera jest ciągle na mnie, tylko nie śledzi innych, no to niestety jak będzie moja śmierć, to tam gdzie padnę, tam wyląduję, więc to musicie mi wybaczyć. I się nie obrażę, jeśli ten materiał będzie miał zero wyświetleń i nic z tym nie zrobi. Mamy prawie połowę gry, jest dwanaście do siedmiu, bo z tego co dobrze kojarzę i pamiętam, to Aatrox mocno się feeduje, Viego robi pogrom yy, i jedynym problemem była chyba tylko Diana z Shyvaną, czy jak to się ona tam nazywa, bo no, robili zamieszanie. Lecz ja nie byłem wcale bezużyteczny. Tutaj szkoda, że mój A D carry troszeczkę nie poszedł jakby, no wiecie, nie poszedł za mną, bo moglibyśmy zabić w tym tamtym momencie, gdzie była dwa razy ta stuna. Ja tutaj stwierdziłem, że nie chcę padać, więc się zewakuuję. Ja wiem, miała mało życia, ale miała chyba nawet R-kę gotową. Albo nie miała R-ki. Nie, nie miała R-ki. Tutaj pięknie wy-, wybajtowałem. Zabiłem i przeżyłem. Nie spodziewała się, a Nautilus jak chce potrafi, to ma obrażenia. Może kiedyś zagram Nautilusem pod A P na, na topie albo pod takiego off-tanka. Kiedyś się nim grało w ten sposób. Kiedyś się grało i nawet to szło. Chociaż w dzisiejszej mecie ciężko byłoby mu ustać. Ale może spróbujemy, bo może ma na przykład będzie, będzie mu łatwiej ustać niż takim Maokajem. Maokai też w sumie fajny support i fajna postać ogólnie. Jego ult jest bardzo ciekawy i może odmienić losy gry. Dobrze puszczony, bo jest na całą drużynę. Też może na pewno zagram, jak mnie rzuci na supporcie.
No i dobra, wracamy do gierki. I co tutaj dalej będziemy robić? Klasycznie, pyk, wyłapanka, stun. Ta nie, nie trafiła z Q, ja rzuciłem ulta jeszcze, zostałem podrzucony, tankuję ulta, biegnę za nią jak głupi. Cyk, niestety mój A D C R, tak widzicie, często nie nadąża. Tu zablokowane ulcik od yy, Caitlyn, szkoda, że to nie dosięgło. No i to tyle. Tak, no spaliliśmy wszyscy ulta, spaliliśmy Ignite'a. No mówię, jakby tam szła w krok, krok za mną, no to byśmy coś tutaj zrobili, wypali. Ja to już coś kombinowałem, jakiegoś tam warda postawię, pod wieżę podejdę chyba nawet. Yy, nie będę ją bił, aczkolwiek yy, myślałem, że może ją zabijemy, ale niestety nie dało się, bo Caitlyn była zbyt daleko. Viego robi smoka. Ja tutaj staram się przepuszować, bo stwierdziłem, że może ją zdejmujemy. Yy, Viego zrobił smoka, robi chyba teraz kraba i będziemy się chyba czaić tutaj na kogoś, albo pójdzie w górną aleję, bo tam Diana puszuje i jest pod wieżą. No niestety yy, zużyła dużo. Niestety czemu? No została znowu wypułkowana. Boże, co ja pierdzielę. Została złapana w sidła i straciła dużo życia. A ja, nie mając niego nic do roboty, stwierdziłem, że pójdę poczyścić wardy. Spotkałem na swojej drodze przeciwnego supporta, wszedłem w nim w walkę. I mnie to chyba skutecznie przepędzili. Raczej nie umarłem, ale przepędzili mnie, no bo jednak dwa na jednego to banda łysego, nie ma co się bić. Tu już troszeczkę ich podenerwowałem, chciałem wziąć chyba jednego warda chociaż usunąć. Puściłem E dla slowa. Yy... I co? I przeżyłem, tak? Tak, przeżyłem. Aha, to znowu powtórka z akcji, kolejny déjà vu. Cyk, dziękuję, ale zginę. Niestety chciałem wyfleszować, ale dostałem z komety. I mówię, what? Co? Jak? Znowu to takie moje zaspanie, znowu y, Parkinson na ręce, y, bo mogłem wcześniej wyfreszować z jej ulta i wtedy bym przeżył ładnie, bo akcja by się skończyła, a tak to widać, że leżę sobie równiutko obok Shyvany, wygodnie, cieplutko. Tam Caitlyn się bije, niestety nic nie widzicie, no za to mogę tylko przeprosić, tak jak mówię, to jest taka surówka, niestety musiałbym przy tym siedzieć i operować, a stwierdziłem, że po prostu włączę nagranie i sobie to nagrałem, bo robiłem chyba wtedy obiad, chyba tak. Następnym razem, jak coś takiego się zdarzy, to będę siedział bezpośrednio i kiedy padnę, będę po prostu przełączał ręcznie, bo nie da rady to zrobić. Albo ja nie umiem ustawić tak, że kiedy jest target na mnie, a kiedy ja umieram, to żeby przeskoczyło na przykład na kogoś innego, nie? I żeby wróciło, kiedy, kiedy odżyję. Albo jest i o tym nie wiem, a więc jeśli wiecie, to dajcie mi znać. To, to wtedy wprowadzę. No i generalnie tu mamy już ponad połowę gry.
Ta gra mogłaby się skończyć dawno temu, ale niestety jak to bywa na poziomie brązu, ludzie lubią chodzić solo, dawać się wyłapać. Co tu się dzieje? Chyba pusznęliśmy wieżę, była jakaś tam wbitka. Viego użył ulta, ja czyściłem wardę w tym czasie i, i robiłem chyba wizję, bo tam, tam chyba było zabite, nie? Tam chyba zginęła Zyra, więc spoko. No nie potrzebował mojej pomocy. Pozbierałem różyczki, zacząłem chyba kraba nawet robić. Albo zostawiłem go Viego, albo Caitlyn, nie pamiętam, chyba Caitlyn. No i sobie myślę, pójdę sobie na tą Dianę, która zniknęła u góry, albo przynajmniej spróbuję, jeśli gdzieś tu jeszcze jest. Yy, I postawię chyba wizję na Baronie. Tu zostałem wyłapany, znaczy wyłapany, no puścili tą taką, wiecie, tą wizję, która mnie ujawniła. Więc jak już tutaj nikogo nie było, to mówię, chociaż zgar- zgarnę sobie wave'a, yy, bo Aatrox dopiero wychodzi. Pewnie to był mój, mój błąd, aczkolwiek yy, przynajmniej ja na tym skorzystałem, a błąd był taki, że niepotrzebnie mu to dopuszowałem, bo mogłem to zostawić. Przyszła oczywiście Caitlyn, mówię, dobra, to jej to zostawię. I szedłem w dół, ona szła za mną i teraz zaczęła chodzić, jakby tak chodziła od początku. I tu chyba zrobiliśmy Herolda bez problemu, albo z małym problemem, bo to, to albo przyjdą i będzie bitka, albo zrobimy Herolda i będzie dopiero bitka. Tam Aatrox się teleportował yy, na bota, poszedł i nie wiem, czy pozabijał, czy go zabili. W każdym bądź razie poszedł na, na, na całą dwójkę. Wydaje mi się, że zginie. Tak, zginął. To, to było właśnie takie ruchy, o, o tym mówię. Nie wiem po cholerę. Jeśli chciał odpuszować, to mógł po prostu odpuszować. Nie musiał koniecznie poświęcać się. Mógł zostać u nas. My zrobiliśmy Herolda, ja Herolda zgarnąłem i wykorzystamy go na midzie. Yy, wszyscy fajnie poszliśmy na mina, tam chyba pomóc, bo tam Vel'Koz uciekał. Yy, kogoś tu zgarnęliśmy? Tak, tam ktoś zostanie chyba zabity, ale to za chwilę, bo yy, jakimś cudem Vel'Kozowi udało się uciec. Yy, ty, ty, co tutaj? Tak, dwójka pod wieżą, ja tutaj było pusznięte, potem stwierdzam, że dobra, puszczam Herolda. Nawet chyba do niego wsiądę, tam wieża na strzała zejdzie. Już dalej chyba nie szedłem, albo dalej szedłem. Zaraz zobaczymy, bo tu będzie coś, tu będzie taka bitka pierwsza. Jest wjazd. No i umieram w głupi sposób. <laughs> Że tak to ujmę. Zdziwiłem się, ile mi zadała chyba Diana, bo zadała mi około tysiąc obrażeń. No niestety. No i tam Czekamy, aż się odrodzę. <laughs> W tym czasie Vel'Koz połkuje. W tym jest dobry, kolejny smok zgarnięty, więc mimo wszystko, że to tak wszystko wygląda, to jednak mamy cały czas przewagę, bo ląduje smok na naszym koncie. Kolejny za kolejnym. Wieża, obiektywy i tak dalej. Tylko Void Grubsów nam się nie, nie udało wziąć. Ani jednego chyba. Niestety. Nikt chyba nie wziął. Albo jak wziął, to ja nie widzę. Może ta trójeczka obok wieży to jest chyba to. W każdym bądź razie, w każdym razie wracam na linię. Tu gdzieś zaraz pokażę chyba, bo tak się skapnąłem, że kurde, nie widać kto co kupił, ani nic, więc wyskoczy tabela, albo dużo później, ale już bliżej niż dalej końca meczu. Tu, tutaj też głupie zachowanie, nie wiem co se ona myślała, że co zrobi. Zginęła, niestety Vel'Koz też zginie, bo dostał ulta od Zyry. No tutaj niestety nic nie mogłem zrobić, mimo tego, że rzuciłem mu shielda, bo kupiłem tego Loketa, czy jak to się tam nazywa. Tak, i dopiero teraz jest ten cały wjazd z... I ponownie. Zyra robi co może, żeby mnie spowolnić, ale to nic nie daje. No i tyle, nie? Troszkę pusznęliśmy, ja tam chyba dwa ataki sprzedałem. Sam chyba nawet zgarnę od towera. Tak, tu nie trafiony, bo chciałem się wyautować, bo myślałem, że dostanę agro, ale nie dostałem. I poszedłem zrobić wizję na przeciwnej dżungli, przy okazji sprawdzić, czy coś tutaj jest. Spotkałem kolegę, Aatroxa, który mam wrażenie, że przez całą grę praktycznie grał solo, tak jakby grał sam. Gościu poszedł się obkupić, bo mówię, no on tam się bardzo mocno fidował, miał chyba najwyższy level ze wszystkich. Yy, gdzie taki Viego miał chyba dwunasty. Swoją drogą Viego na bocie coś kmini, siedzi w, tej, w tych krzakach od paru minut. Nie wiem na, na co czeka, nie wiem czy nie widzi, że tam Vel'Koz jest w tarapatach. Ja zobaczyłem, mówię, dobra, pójdę tam. Yy, no niestety wiadomo, za późno, może gdybym częściej patrzył na mapę, to by mi się udało. Viego nagle się obudził, no i idzie. No i idziemy w trójkę. No i tutaj dość chyba ładna, klasyczna akcja. Jednego zestunowałem, podszedłem do drugiego, cyk. Przyciągnięcie ultik na tamtą, do siebie tarcza. Yy, jeszcze raz przyciągnięcie, no i dwa za jeden. I mniej więcej ten cały gameplay tak wyglądał. Mniej więcej, bo tak mniej więcej to wygląda jak, jak, jak się gra na, na, na Nautilus Tak. Tu chyba próbowaliśmy wziąć wieżę i nam się, nam się udało. Yy, a, a nie, mamy trzy Void Gruby. Trzy albo jeden. Nie widać stąd. Znowu została wychwycona, nic nie mogłem tu za bardzo zrobić. A może mogłem ją osłonić? Tak teraz sobie myślę, autorefleksja. Ale ja bym zginął, ale za to to stwierdziłem. Zemścimy się, więc wbiłem się z Q. Zabiliśmy. Odszedłem, bo wiedziałem, że jestem na jeden autoatak, więc y, co najwyżej to po, poasystuję. Dam jeszcze na, na odchodne E puściłem, ale Viego sam wykosił dwójkę z moją małą pomocą. Znowu kupiłem jakieś przedmioty. A to jednak się później skapnąłem z tym pokazywaniem przedmiotów. Yy, ta. No, dość długo się chyba zastanawiałem, co kupić. Coś tam kupiłem. Słuchajcie, no, przedmioty typowo supportujące, nie oszukujmy się. Yy, mówię, ten materiał nie będzie naj-, najwyższych lotów, yy, bo zapomniałem po prostu włączyć nagrywanie, a myślałem, że włączyłem. Tak, i to dopiero, o, tak, to dopiero teraz chciałem, mówię, o kurde, przecież mogę ustawić, yy, pokazać i tak myślałem, że tu będą pokazane przedmioty, nie ma. Rozkminka gdzie i dopiero teraz, no i pokazuję, co budowali, co ja buduję, mm, ile klipów i tak dalej, jakie statystyki, więc yy, tak to mniej więcej wyglądało. Już jest końcówka meczu z tego co kojarzę, to chyba jeszcze minuta czy dwie tak naprawdę. No, no mówię, no jednostronnie to już się zaczęło robić, yy, bo przeciwny tym nie miał się zgrać z, ze sobą, a gdyby się zgrali, to być może nawet daliby radę to ugrać, bo mm, jeśli chodzi o drużynowo, to uważam, że mieli większą przewagę. Zyra globalny ult, Diana się wbija, Shyvana się wbija, robi przecież obrażenia ze swojej ereczki. I my mieli dwóch, dwóch A D carry, więc z daleka, z daleka by nas wszystkich powybijali. Tutaj coś tam po, po, podziubałem sobie, starałem się przytrzymać ich naj, najdłużej, bo widziałem, że Aatrox idzie, więc wykorzystałem wszystko, co miałem, ale chyba nic się stąd nie uda ugrać oprócz jednej postaci, jaka Zyra. Tak, nie udało się, bo wyfleszowała, dobry timing, ale chyba, chyba tam i tak zabije nasz Aatrox, przy czym przeżyje. Prawda? Tak. No i tu umieram, niestety, bo przyszła jedna, druga. Także nie miałem większych szans na ucieczkę. Viego i, i reszta zespołu stwierdzili, że nie wiem, czy tam się kręcili na dole, czy brali smoka. Stwierdzili, że pójdą na Quinn, która totalnie została zdominowana przez Aatroxa.
No. I ta gra skończyła się chyba surrenderem przeciwnika. Więc co tu dużo mogę dodać więcej. Za wszelkiego rodzaju błędy słownic-, słownikowe, słowne, czy to w montażu, najszczersze przepraszam, ponieważ wszystkiego się uczę i tak naprawdę takie materiały po-, będą pojawiać się rzadko, bo będę teraz od tej pory chyba sprawdzał sobie, co się nagrywa. Mm. No bo tak naprawdę to wiecie, wolę komentować na żywo, więc dajcie jakiegoś lajka, jakiś komentarz, mile widziane, bo to mnie motywuje do większej ilości pracy. Yy, możecie też dawać jakieś porady typu, nie wiem, za cicho słychać, za głośno słychać, źle mówisz, albo weź się ogarnij, czy coś tego typu. A jeśli dotrwaliście do końca tego materiału, bo podejrzewam, że to bardzo ciężko się wam słuchało, to zostawcie komentarz o treści pusta głowa. Do następnego. Cześć!